Może tą linę potrzebuję, żeby opuścić słoik. Wow. Wspomnienia. O, dobra, moja psychika siadła właśnie. Nie wiem, czy właściwie musiałem to robić, czy nie. Ale myślałem, że może... O. Zgon. Dobra, jesteśmy w bezpiecznym miejscu. Zaraz się podniesiemy. Okej. No dobra, i co, nie możemy tego zabrać z tego wynika. To było tylko do wspomnień. No dobra, nie, to nie łaski bez. Na razie zbieramy części kuli, ale dalej nie wiem, jak wydostać tą krew. Myślałem, że może przy pomocy tego. Najwyraźniej nie.
Maybe she knows.
Let me go, you brute!
The cradle is ready.
Good.
You... you're a man! How can you partake in this?
Is he all right?
He is one of the wicked. Don't pay his lies any attention.
I'm not a bad man! It was an accident!
He set a man on fire.
It wasn't my fault! Why won't anyone listen?
That's horrible.
Of course, we are dealing with monsters here.
Hmm. Czyli Daniel ym, przyjmował wszystko, co mówił Aleksander. Z tego wynika. Czemu tu jest tak daleko? To jest bardzo długi korytarz i mi się to nie podoba.
Spójrzcie na jego długość. Masakra jakaś. Przynajmniej żadnych potworów nie ma. Tyle, o tyle dobrze.
No, please, I'll do anything. Whatever you want. Anything. I'll do anything. I'm innocent.
Okej, niepotrzebnie zapalałem, myślałem, że to będzie dłuższe. Um, dobra, gdzie jest rysunek? On mi lepiej opisze, co tutaj się działo, chociaż już podejrzewam. Jej! Crystal clear, pięknie. Tak musiało być. E, dobra, co nie zmienia faktu, że chciałbym zobaczyć <laughs> rysunek. Nie jestem sadystą, ale e, prawdopodobnie został po prostu opuszczany na ten, e, tą piramidkę. Nie chcę wiedzieć, którą częścią ciała w sumie. No weźcie, domyślcie się sami. Już. Dobra, dalej nie mam łańcucha, może go z góry wydostanę. Mm. To co? Ciśniemy długim korytarzem z powrotem. Okej. Co to było? Co się dzieje? W ogóle nic wielkiego na mnie nie wyskoczyło. Nie życzę sobie. Za to pójdę sobie do góry.
What happened to her?
Okej, mamy tutaj całkiem zmianę scenerii.
Może to jest Aleksander? Tak, to jest chyba Aleksander. Dobra, co się znajduje za ponurymi drzwiami? Całkiem przytulne miejsce. I oświetlone pięknie. Mamy linę. Dobra, no to na końcu. A, nic, nic. I notka, to na za chwilę. O, oliwa, miło. Gdyż nam się już powoli kończy. Dobra, to po kolei. <clears throat> Okej. <clears throat> Okay. Um, czyli Aleksander, to są jakieś takie wspominki Aleksandra.
Hmm. Czyli wychodzi na to, że yy, gdy ciało cierpi, zostaje wyprodukowany ten, e, to nie wiem, czy to jest mm, jakiś eliksir chyba, który jest widocznie potrzebny Aleksandrowi, dlatego też e, torturował ludzi, żeby wyprodukowały, e, żeby ciało wyprodukowało ten eliksir. Bo myślę też, że to jest to samo, co wcześniej było wspominane odnośnie zwierząt. Po prostu Aleksander poszedł o krok dalej, żeby przyspieszyć trochę swoje badania lub też cele. No i trochę to się zaczyna wyjaśniać, dlaczego tak robił. No, pyta no właśnie, pytanie dlaczego dokładnie. Potrzebował tego eliksiru, ale nie mam pojęcia do czego. Chyba że było gdzieś tam wspomniane, ale nie chce mi się szukać w tej chwili. No dobra, mamy sznurek. Wykorzystamy go do pobrania krwi za chwilę, bo już nic nie ma. Kolejna figurka. Sprawdzę jeszcze, czy nic nie ominąłem tutaj. Ale wydaje mi się, że wszystko. No. Dziadowskie krzesło. Dobra. No dobra, no to lecimy. Byle tylko żaden potwór nam teraz nie wyskoczył, bo się zestresuje.